Cześć, witajcie na kanale Lucky Horse. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek na temat brązowej odznaki jeździeckiej. Myślę, że bardzo ważny temat dla wielu jeźdźców, ponieważ brązowa odznaka to jest taki egzamin, który naprawdę należy zdać, jeżeli chcemy w ogóle myśleć na temat sportowej kariery jeździeckiej. To jest też takie potwierdzenie umiejętności jeźdźca. Dlatego dzisiaj opowiem Wam, co zrobić, żeby dobrze się do tego egzaminu przygotować, na czym on polega, na co się składa ten egzamin, tak aby później właśnie łatwiej Wam było go zdać. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam koniecznie do oglądania. W dzisiejszym filmie będę się skupiać wyłącznie na omówieniu egzaminu na brązową odznakę jeździecką, czyli tą najbardziej podstawową, najłatwiejszą. I podczas takiego egzaminu oceniane są następujące rzeczy, czyli opieka nad koniem, tak zwana opieka stajenna, czyli podstawowe czynności przy koniu, umiejętności ujeżdżeniowe, umiejętności skokowe oraz wiedza teoretyczna. Egzamin w części praktycznej zaczyna się przede wszystkim od oceny opieki stajennej i jest to prawidłowe podejście do konia, prawidłowe odczytanie jego reakcji, czyszczenie, proste czynności stajenne i prowadzenie konia w ręku i na uwiązie. Po zaliczeniu opieki stajennej przechodzimy do kolejnego etapu, czyli wsiadamy na konia i zaliczamy dwa etapy: ujeżdżenie oraz skoki. Próba skokowa polega na oddaniu sześciu skoków na koniu. Może być to kilka przeszkód, ale ważne jest, żeby właśnie było oddane tych sześć skoków. W tym pierwsza przeszkoda musi być ze wskazówką i musi być pokonana z kłusa. I tak samo po pokonaniu całego parkuru również przechodzimy do kłusa, a następnie do stępa. I wysokość przeszkód podczas próby skokowej wynosi siedemdziesiąt centymetrów. To jest maksymalna wysokość. I dla kuców może być to troszeczkę niższa wysokość, czyli sześćdziesiąt centymetrów maksymalnie. I ważna informacja, że trzecie wyłamanie, nieposłuszeństwo lub upadek z konia lub też niepanowanie nad koniem na parkurze wiąże się niestety z eliminacją. Warunkiem przystąpienia do części skokowej egzaminu jest zaliczenie części ujeżdżeniowej. I jest ona stosunkowo prosta, polega na zaprezentowaniu się jeźdźca i konia w trzech podstawowych kodach, czyli w stępie, w kłusie oraz w galopie. Mamy do tego specjalny program ujeżdżeniowy, który znajdziecie między innymi na stronie Polskiego Związku Jeździeckiego.
I tutaj ważne jest, żeby konia prowadzić jakby prawidłowo na pomocach, zaprezentowanie prawidłowego właśnie prawidłowej postawy jeździeckiej, prawidłowego dosiadu, działania pomocy i tak dalej. Ważne jest, że wyjście konia czterema kopytami poza czworobok e, niestety wiąże się z eliminacją, tak samo jak trzeci błąd w programie przejazdu. I ważna informacja, że dzieci do lat piętnastu muszą zdawać egzamin w kamizelce ochronnej, która posiada odpowiednie atesty. Na koniec egzaminu podchodzimy do części teoretycznej, czyli odpowiadamy na pytania egzaminatora. Na tę część składają się zagadnienia z zakresu pielęgnacji konia, zachowania konia oraz prawidłowego zachowania przy koniu, teorii jazdy konnej i dosiadu, maści oraz rasy koni, odmiany, również żywienie konia, zdrowie konia, sprzęt jeździecki i tak dalej. Szeroki, ale podstawowy zakres wiedzy jeździeckiej po prostu. Wiem, że zakres umiejętności, które trzeba posiadać na tym egzaminie, może się wydawać dosyć szeroki i wiedza do pojęcia może się wydawać dosyć obszerna, ale nie bójcie się, ponieważ to nie jest aż tak trudny egzamin, na jaki może wyglądać. I tutaj wiele jeźdźców raczej nie ma problemu ze zdaniem go za pierwszym razem, więc myślę, że w Waszym przypadku też tak będzie, jeżeli odpowiednio się do tego przygotujecie, szczególnie we współpracy z doświadczonym trenerem lub instruktorem. Na zakończenie dodam, że Polski Związek Jeździecki rekomenduje kilka książek, które są pomocne, żeby się przygotować właściwie na, do brązowej odznaki. Jedną taką książkę mam tutaj ze sobą, Akademia Jeździecka, ale resztę książek zobaczycie tutaj sobie na ekranie, także Koń zebrany w zadaniach, Młody jeździec i inne bardzo Wam pomogą właśnie w przygotowaniu się do tego egzaminu. I jeszcze ważna sprawa, na stronie Polskiego Związku Jeździeckiego będziecie mogli pobrać całą listę pytań właśnie do egzaminu na brązową odznakę jeździecką, również to, jak przejechać parkur cały i tak dalej, to Wam bardzo, bardzo pomoże, także koniecznie zerknijcie na stronę P Z J-u. No i ja życzę Wam powodzenia w zdawaniu właśnie brązowej odznaki, a jeżeli macie już to za sobą, to koniecznie podzielcie się w komentarzach swoimi historiami z tym związanymi. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!